Cześć, jesteśmy z S K N FutrOwce na Uniwersytecie Przyrodniczym we Wrocławiu i jesteśmy teraz na Swojcu, w naszej uczelnianej owczarni i pilnujemy owiec, które mają się kocić.
Tak jest. Wykoty to jest szczególny moment w życiu każdego członka naszego koła, e, ze względu na to, że spędzamy bardzo dużo czasu właśnie w tym miejscu. E, dzieje się tu bardzo dużo pięknych rzeczy, między innymi porody. Za nami jest jedna owca, która za niedługo przyniesie nam na świat kolejne jagnięcia. <laughs> Ogólnie całe wiwarium podzielone jest na kilka części. Pierwsza z nich to są kojce, można powiedzieć takie prywatne matek, które urodziły nie więcej niż trzy dni temu. Ze względu na to, żeby mieć totalną kontrolę nad tym, co dzieje się z jej małymi i żeby w razie czego kontrolować, czy jedzą. Drugą częścią jest tak zwana porodówka. Tutaj są wszystkie owce, które w przyszłości albo jeszcze dzisiaj mają się kocić. I jest jeszcze trzecia część i tą trzecią częścią jest... Ła! <laughs> Jest przedszkole. Tutaj są połączone wszystkie owce, które były wcześniej w klatkach, ze swoimi małymi. Małe już w doskonały sposób potrafią odnaleźć swoją mamę i jeść. Hania właśnie poszukuje swojej ukochanej owieczki, czyli Bezy, którą właśnie, której poród przyjęła.
To jest Beza. Beza urodziła się piętnastego marca z hipotermią i całą noc z nami spała. Nad ranem, jak przyszła druga zmiana, okazało się, że wszystko z nią w porządku. I już śmigała po całym pokoju. A teraz biega w grupie przedszkolnej i ma różową kropkę.
Tak jest. Jest jeszcze, o, jest jeszcze czwarta część. Czwartą częścią jest taka, można powiedzieć, niezobowiązująca część matek, które w tym roku nie będą rodziły. I właśnie znajduje się w tym miejscu. Tam mamy bramę i wielki wybek. W grupie matek, które w tym roku nie będą rodzić, jest jeszcze jeden bardzo charakterystyczny osobnik. Tym osobnikiem jest nasz, można powiedzieć, futrowcowy maskotek, czyli Kędzior. Kędzior jest wykastrowanym samcem, któremu w tamtym roku, albo dwa lata temu, niestety przy porodzie zmarła matka. Został odkarmiony i wychowany jak nasz S K N-owy pupil. Kędziuś?
Kędzior pilnuje wszystkich matek i niematek.
Tak jest. Kędzior jest największym stróżem tutaj na owczarni.
A tak naprawdę to po prostu naprawdę kradnie cały suchy chleb, jak jest chowany.
Więc tak to wygląda na owczarni, tak to wygląda z S K N-em Futrowce właśnie w czasie wykotów, które odbywają się mniej więcej w marcu.
Dzięki za bycie z nami, wpadajcie na naszego Facebooka, na Facebooka Swojca i cóż, widzimy się w październiku. Ojejku, ojejku, on tu spędzi.